Czekam już na wysyp styczniowców z postanowieniami, które trwają maks miesiąc. Hehe.
Może tak dla odmiany wyjęlibyśmy wszyscy kija z dupy i przypomnieli sobie, dlaczego to my zaczęliśmy trenować. Od razu zdradzę wam sekret. Nawet ci najwięksi na siłowni nie zaczęli trenować w wyniku zimnej kalkulacji, bo to warto, to zdrowe. Tylko najczęściej większość z nas zaczyna coś nowego pod wpływem emocji. Jak chce w sobie coś zmienić, zacząć podobać się dziewczynom albo chłopakom, zacząć czuć się lepiej we własnym ciele. Być może zobaczyło się na wadze sto kilogramów albo więcej. Ja na przykład bardzo się garbiłem i byłem straszną pokraką. W sumie dalej trochę jestem, ale mam więcej mięśni. W każdym razie równie dobrze mogą to być emocje towarzyszące nowemu rokowi, nowej karcie i na pewno faktycznie wiele osób odpadnie, ale z drugiej strony wiele spośród osób, które teraz zaczynają, jeżeli doczekają się efektów, zostanie w treningu, w zdrowym stylu życia na dłużej. I po co komuś takiemu na starcie podcinać skrzydła, szydząc, że zaczął w styczniu, a nie na przykład we wrześniu? Nie wiem, dajcie znać w komentarzach i pochwalcie się, dlaczego i kiedy wy zaczęliście.